Cześć, witajcie, z tej strony Piotrek z AgroMaruszak. Dzisiaj mamy poniedziałek ósmego kwietnia. Yy, znajdujemy się tu na łące. Tak jak mówiłem, tam przy uprawie pod kukurydzę yy, mieliśmy siać dopiero we wtorek dziewiątego, ale ze względu na tak panującą suszę i brak opadów zdecydowaliśmy się łapać każdą wilgoć i postanowiliśmy, że zasiejemy dzisiaj, a jutro będzie wałowanie. Yy, siejemy trawę, yy, cztery gatunki, cztery, pięć gatunków chyba, cztery, cztery gatunki traw. Yy, nie będę wam mówił teraz składu, ponieważ tam niektóre się yy, powtarzają, yy, w składzie się powtarzają i napiszę wam w opisie, tam pod spodem. Poniekąd tam jest życica, e, chyba, co, z tego co pamiętam, e, i wiele, wiele innych tam jeszcze e, gatunków traw. E, teraz mogę wam tu pokazać, czym siejemy. Siejemy e, siewnikiem talerzowym Kongskilde Ecoline trzymetrowy na redlicach talerzowych. Bardzo dobrze sprawdza się przy tego typu zasiewach. Właśnie mi o to chodziło, żeby kupić taki talerzowy, ponieważ no, można zasiać i w ściernisko, czy tam po, po talerzówce, i łąkę możemy zasiać nim. Czy są jakieś tam resztki kukurydzy, nie pcha się nic. Nawet można bezorkowo w połączeniu z tą moją talerzówką K B T. Tylko mógłbym to połączyć, ale niestety no nie dam rady ukierować ciągnikiem, ponieważ bardzo, bardzo duży to ciężar by był i ponieważ i, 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 i ponieważ no by musiał być większy ciągnik. Może udźwig by udźwignął to, to wszystko, ten cały zestaw, ale po prostu no przód by się na pewno podnosił i tak jest tam siedemset pięćdziesiąt kilo przy nim, przy Zetorze. No ale niestety kiedyś siałem tą talerzówką z, z starszym poznaniakiem, lżejszy jeszcze go mamy. No i niestety było około pięćset kilo balastu z przodu, no i były problemy usiać.
Zobaczcie to, jak wygląda tu, trzeci raz talerzowany jest. A zoba-, zobaczycie, to już jest po siewie, to już sieję drugi raz dzisiaj, ponieważ sieję na krzyż, tak jak literatura mówi, że sieje się na krzyż. No i jest większa pewność, że, że będzie ładnie powschodzona trawa równomiernie. Hmm, co tu wam jeszcze by powiedzieć? Yy, siejemy trawę w ilości trzydzieści trzy kilo na hektar. Tu jest chyba jeden półtora hektara czy jeden przecinek sześć hektara, bym musiał na spokojnie później zmierzę sobie G P S-em. Yy, mamy, roz-, yy, mamy ustawiony siewnik, yy, rozmiar. Jeżeli rozmiar mamy osiemnaście, to wychodzi akurat tak na hektar trzydzieści trzy kilo. A ponieważ siejemy podwójnie, no to e, tak ustawiliśmy, żeby właśnie wychodziło e, przez pół to, czyli jakoś tam chyba szyj, no tak, no dobrze mówię, e, trzydzieści trzy kilo wychodzi na hektar przy tym, no, przy tym ustawieniu. E, pokażę wam tu skalę. Jeżeli tam jesteście użytkownikami takiego siewnika i macie też łąki, w przyszłości możecie łatwo, szybko sobie ustawić. Widzicie, będzie widać, jest szesnaście. Yy, będziecie mogli sobie łatwo, szybko ustawić i żeby zasiać. My niestety kręciliśmy próbę, yy, próbę kręconą dzisiaj, no kilka i to dosyć długo trwa, żeby poszukać, ale poszukaliśmy, już jest na przyszłość yy, zanotowane w książce. No i, i, i już będzie, będzie kiedyś łatwiej, szybciej zacząć. No co tu jeszcze mogę, mogę wam powiedzieć? No siejemy sześćdziesiątką, już ją widzieliście. sześćdziesiątkę uczciwą. Kupione za pięćset plus. <laughs> Tak w ramach żartu. Tu mamy jeszcze całe ten okablowanie. Tu mamy kostkę tam yy, do komputera. To schowałem, żeby się nie zakurzyło, ponieważ i tak nie robimy ścieżek, bo są bez sensu. No tak jak mówiłem, jutro przyjedziemy tu z wałem, tata będzie wałować, ja będę wycinać tam jeszcze te gałęzie, robić porządek, żeby to już jutro zakończyć na sto procent, żeby mieć już to z głowy i zająć się czymś innym. No i, i nakręcę wam jeszcze, jak to podczas akcji jest tam, podczas wałowania i, yy, i podczas siania jeszcze za chwilę tam zmienimy się, tata przyjedzie. Yy, Ja pojadę robić paszę do bydła, do bydła.
A on tu dokończy. Yy, pokażę wam, tu już mamy resztkę skrzyni. W skrzyni mamy resztkę już. Bardzo fajnie jest tu przy, rozwiązane przy tym siewniku, ponieważ przy tych otworach wysiewających są stożki takie plastikowe. Yy, stożki plastikowe wklejone fabrycznie i one powodują, że siew na przykład rzepaku czy tam trawy, wszystko wyleci praktycznie do zera. Nie trzeba wygarniać praktycznie. Nie trzeba wygarniać praktycznie, no i to bardzo ułatwia. Mam w planie jeszcze zrobić tu, zamocować z tyłu kamerę albo z tyłu może nie, w zbiorniku bardziej, bo tak się zbieram, żeby zrobić i, i muszę zrobić to na ten sezon chyba. I jakieś oświetlenie LEDowe. No i też prezentację zrobię wam e, przy najbliższej okazji, czyli, e, czyli chyba najbliższa okazja to będzie siew rzepaku. Też na spokojnie wam zrobię, opowiem, jakie mieliśmy też tam e, kłopoty z nim, jakie, jakie są wady, jakie są zalety przy nim, bo też są, e, nie mogliśmy się z firmą dogadać w jednej kwestii i po prostu zrobiłem tą, tą sprawę sam we warsztacie. No i sprawa jest rozwiązana, robotę robi, a, a o co dokładnie chodzi, to wam powiem przy prezentacji. No i nie będę przedłużał. Tam już łąkę jedną tą mamy, co, co nową zrobiliśmy, zasianą już dwa razy zrobiłem. Tu tak samo już drugi raz kończę i przejadę tam na, tą, na ten trzeci kawałek. Tam jest. No i kończymy pomału i do domu wrócić, poczyścić sprzęt na sucho, powprowadzać. No i, no i to wszystko chyba. Wam, resztę wam pokażę, jak to wygląda podczas siewu. Także cześć, trzymajcie się, hej, do następnego.